Nadszedł moment, kiedy to trzeba zmienić maskę. Należy ją zmienić, to skurwysyństwo zajebane. A więc teraz jest historyczny moment tego kanału, kiedy to zdejmuję maskę na chwilę. Face reveal.
Nie ma kurwa chuj! Jutro się disco polo.
Jutro wlatuje disco polo, wy śmiecie pierdolone w dupę. Nie ma kurwa, mojej twarzy nigdy nie zaczcie, wy śmiecie pierdolone.
Jeśli dacie 1000 subów, to się zastanowimy. Nie ma
Właśnie 1000 subów się zastanowimy.
Kurwa, dawaj, 1000 subów śmieciu.
Kurwa, najpierw
Kurwa.